Walka dobra ze złem jest odwieczna. Wpleciona jest w tkankę ludzkości. Światło i ciemność ścierają się ze sobą. Prawda i kłamstwo toczą zapasy. Ta bitwa trwa, często ukryta na widoku. Niektórzy wierzą, że ta walka osiągnęła punkt krytyczny. Zbliża się ostateczna konfrontacja. Po jednej stronie nikczemna sieć elit. Manipulują one globalnymi wydarzeniami z cienia. Ich cel – całkowita kontrola. Po drugiej stronie zwykli ludzie. Szukają prawdy, pragną wolności, budzą się z kłamstw. Ale czy będą wystarczająco silni, by się oprzeć? Żyjemy w niezwykłych czasach. Wokół nas rozgrywają się dziwne i niepokojące wydarzenia. Teorie spiskowe mnożą się. Czy to tylko teorie? Czy też ujawniają mroczniejszą prawdę? Zanurzmy się w cienie i zbadajmy to. Szepty zaczęły się dawno temu. Pojawił się dokument, owiany tajemnicą Protokoły Mędrców Syjonu. Ten tekst przedstawiał rzekomy spisek mający na celu dominację nad światem. Jego autorzy? Tajemnicza kabała żydowskich elit. Protokoły rozprzestrzeniły się jak pożar, podsycały antysemityzm, wywołały strach i podejrzliwość. Wielu odrzuciło je jako fałszerstwo, narzędzie nienawiści. Ale ziarno wątpliwości zostało zasiane. Dzisiaj protokoły wciąż rezonują, szepczą w najciemniejszych zakamarkach internetu, napędzają teorie spiskowe o nowym porządku świata, świecie kontrolowanym przez nielicznych. Czy to tylko paranoja? Czy jest coś więcej w tych szeptach spisku? Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy. Holenderski bankier Bernard został znaleziony martwy. Jego śmierć owiana tajemnicą. Niektórzy szeptali o samobójstwie, inni podejrzewali nieczyste zagranie. Bernard, jak mówią, był wtajemniczony. Miał dostęp do sekretów, sekretów o potężnej kabale, kabale, która kontrolowała banki, rządy, a nawet całe narody. Przed śmiercią Bernard podobno złożył mrożące krew w żyłach wyznanie. Ujawnił istnienie kabały. Mówił o ich złowrogich planach. Ostrzegł przed nadchodzącą globalną tyranią. Czy Bernard został uciszony? Czy wiedział za dużo? Jego wyznanie, jeśli kiedykolwiek istniało, pozostaje ukryte. Ale jego śmierć dolała oliwy do ognia. Sugerowała spisek sięgający najwyższych szczebli władzy. Era internetu dała początek nowym i niepokojącym teoriom spiskowym. Jedna, w szczególności, rozprzestrzeniła się jak pożar Pizzagate. Ta teoria głosiła istnienie przerażającego kręgu przestępczego. Jego gracze? Wpływowi politycy i celebryci. Jego cel? Handel dziećmi w celach seksualnych. Jego rzekome centrum dowodzenia? Pizzeria w Waszyngtonie. Pizzagate był szokujący. Był niewiarygodny. Był też całkowicie fałszywy.
Pomimo obalenia, Pizzagate miał trwały wpływ. Pokazał siłę internetowej dezinformacji. Ujawnił również mroczny nurt podejrzliwości i strachu. Pizzagate może zniknął, ale jego dziedzictwo pozostało. Służy jako ostrzeżenie. Ostrzeżenie o łatwości, z jaką kłamstwa mogą się rozprzestrzeniać i o niebezpieczeństwie niekontrolowanych teorii spiskowych. Sekcja piąta. Zagadka Epsteina. Jeffrey Epstein. Nazwisko synonimiczne z bogactwem, władzą i deprawacją. Skazany przestępca seksualny powiązany ze światową elitą. Jego śmierć w więzieniu, uznana za samobójstwo, wywołała burzę spekulacji. Prywatna wyspa Epsteina stała się symbolem jego rzekomych zbrodni. Mówiono, że to plac zabaw dla bogatych i wpływowych, miejsce, w którym oddawali się swoim najciemniejszym pragnieniom. Czy Epstein działał sam? Czy był częścią większej sieci? Sieci, która handlowała dziećmi, by zaspokoić pragnienia globalnej elity? Śmierć Epsteina pozostawiła więcej pytań niż odpowiedzi. Jego sprawa pozostaje splątaną siecią intryg. Poważnym przypomnieniem o ciemności, która może czaić się pod powierzchnią bogactwa i przywilejów. Sekcja szósta. Eliksir elit. Adrenochrom. Samo słowo brzmi jak coś z horroru. I dla niektórych nim jest. Ten związek chemiczny produkowany przez ludzki organizm jest sednem mrożącej krew w żyłach teorii spiskowej. Teoria głosi, że elity są obsesyjnie zainteresowane adrenochromem. Wierzą, że jest on kluczem do młodości, witalności, a nawet nieśmiertelności. Aby go zdobyć, są gotowi popełnić niewyobrażalne czyny. Dzieci, jak głosi teoria, są głównym źródłem adrenochromu. Są porywane, torturowane i pozbawiane krwi. Wszystko po to, by zaspokoić nienasycony apetyt elity. Czy ta teoria jest oparta na faktach? Czy jest produktem paranoi i dezinformacji? Prawda, jak zawsze, pozostaje nieuchwytna. Sekcja siódma. Szepty wokół magnata muzycznego. Sean Combs, lepiej znany jako Puff Diddy, to tytan przemysłu muzycznego. Jest raperem, producentem i przedsiębiorcą. Stał się również przedmiotem niepokojących zarzutów. Wokół Diddy'ego krążą szepty. Szepty o powiązaniach z kręgami handlu dziećmi. Niektórzy twierdzą, że jest on zamieszany w ten sam mroczny półświatek co Epstein. Te oskarżenia są poważne. Nie można ich ignorować. Ale należy do nich podchodzić z ostrożnością. Dowody są skąpe, brak konkretnych przesłanek. Czy Diddy padł ofiarą bezpodstawnych plotek? Czy jest ogień w tym dymie? Czas pokaże.
Sekcja ósma. Echa starożytnych horrorów. Moloch, Baal. Imiona, które przywołują na myśl starożytne rytuały i ofiary z krwi. Te bóstwa, kiedyś czczone przez dawno minione cywilizacje, przeżywają renesans. Ale ten renesans nie ogranicza się do książek historycznych. Niektórzy wierzą, że te starożytne istoty są czczone dzisiaj. I nie przez marginalne grupy, ale przez globalną elitę. Te rytuały, jak mówią, są owiane tajemnicą. Wiążą się z niewyobrażalnymi aktami deprawacji. Ofiarowaniem niewinnych, by udobruchać mroczne siły i zapewnić władzę uczestnikom. Czy te twierdzenia są wiarygodne? Czy są one wytworem wybujałej wyobraźni? Granica między wiarą a rzeczywistością bywa niewyraźna. Sekcja dziewiąta. Świat w transie. Żyjemy w świecie przesyconym informacjami i dezinformacją. To świat, w którym teorie spiskowe kwitną, gdzie szepty o tajnych stowarzyszeniach i złowrogich planach pobudzają wyobraźnię. Czy te teorie to tylko brednie szaleńców? Czy zawierają ziarno prawdy? To pytanie, które dręczy ludzkość od wieków. Ludzki umysł pragnie wyjaśnień. Szuka wzorców w chaosie, a czasami znajduje pocieszenie w wierze w rzeczy niewiarygodne. Niezależnie od tego, czy te teorie spiskowe są prawdziwe, czy nie, ujawniają coś głębokiego o ludzkiej psychice. Uwydatniają nasze lęki, nasze niepokoje i naszą głęboko zakorzenioną potrzebę zrozumienia złożonego i często niepokojącego świata.